Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca w serii Szoty, czyli krótko i rzeczowo na temat motoryzacji. A dzisiaj to będzie nie tyle poradnik, co mały test i eksperyment pewnego gadżetu, który w sumie to już kupiłem dobre półtora roku temu w Chinach na jednym z portali aukcyjnych. Wtedy dałem za to 43 zł z wysyłką, teraz spokojnie można to kupić poniżej połowy wartości, a jest to tak zwane magiczne lusterko. Dokładnie są tutaj dwa. Przyklejamy tą folię na lusterku i dzięki temu ma nie osadzać się w ogóle woda. No bo standardowo mniej więcej gdzieś to tak wygląda jak tutaj. Zatem nie przedłużając, sprawdźmy to. No dobrze, dzisiaj całkiem, całkiem gdzieś tam pada, więc pogoda jest ku temu sprzyjająca. Bierzemy jedno z tych magicznych lusterek, bierzemy raklę, którą dodali do zestawu. Ja wziąłem swoje, ale okazało się, że jest. Mam też szmatkę, którą przetrzemy lusterko, ale w sumie nawet dobrze, że ono nie będzie całkowicie na sucho robione, więc łatwiej będzie raklą rozprowadzić. Dobra, after application, czyli z tej strony to dajemy w pierwszej kolejności. Przyklejamy tak, żeby tu nam dobrze wszystko zakrywało. Folia wcale nie ma tutaj koloru niebieskiego, więc spokojnie, ale łatwo można ją rozprowadzić. Nawet bąbelki nie zostają, bo jest dosyć sztywna teraz. Tu jeden mały został, ale już go się pozbyliśmy. Teraz ściągnijmy drugą warstwę. No dobra, folię mamy założoną. Tylko co nam to daje? Może warto byłoby pomóc przy tym deszczu i troszeczkę spryskać. No, niech mi się tu do środka nie pryska. No kurczę, powiem wam jedno. Schodzi. Na lusterku, jak widzicie, na obrzeżach zostaje, a tutaj w centrum ładnie schodzi. Zróbmy tak. Ja jeszcze założę na lusterko kierowcy i zrobię później małe podsumowanie jeszcze z jazdy, jak to wygląda od strony kierowcy jadąc. Przyznam szczerze, liczyłem, że chyba aż takiego efektu nie będzie. Tak się trochę na to nastawiałem, no ale z jednej strony można się cieszyć. Jak to z prawem jest? No bo przyklejamy coś na lusterko. No powiem tak, to już by musiała być naprawdę duża nadgorliwość, żeby gdzieś tam tego się czepiać. Nawet w sumie nie wiem, czy do końca jest jakaś wykładnia prawa ku bezbarwnej folii, czy ona by mogła łamać gdzieś tam wiązkę światła, czy coś. Raczej chyba nie do końca, ale póki co działa. Stop! W życiu nic takie proste nie jest. Zwróćcie uwagę na jedno. No niestety magiczne lusterka po kilku godzinach okazały się, że Nie są takie idealne. Może są teraz nowsze modele, może są lepsze modele. Dajcie znać w komentarzach, dopomóżcie też innym. A ja póki co te folie zdejmę, bo one raczej mi będą przeszkadzały w jeździe niż pomagały. Wystarczyło trochę pojeździć, trochę brudu z drogi i ta folia też przestała w pewien sposób gdzieś tam działać. Podzielcie się w komentarzach, czy stosowaliście tego typu rozwiązania, jak to się spisuje przy dłuższym dystansie, bo im dalej w las u mnie, tym gorzej, ale może są jakieś lepsze rozwiązania. Nie przedłużając tego shota, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!